Jesteście na to gotowi? Bo ja myślę, że nie jesteście na to gotowi. O 16 będzie chowany z subskrybentami i gościem specjalnym. Gościem specjalnym. Snaxem. Snaxem, proszę Państwa. Snaxem. Zobaczymy, Snacksik, kto więcej znajdzie.
60.
Dobra.
Przerywam Wam na chwilę oglądanie, bo chciałam wspomnieć o sponsorze, który jest dla osób pełnoletnich, a sponsorem tego filmu jest csgoskins, dzięki któremu możecie zdobywać nowe skiny do CS-a. Wraz z csgoskins przygotowaliśmy giveawaye, w których możesz wygrać skiny, doładowując konto z kodem AngelkaCS. Po każdej wpłacie macie szansę na otrzymanie prezentu, a na stronie znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Do tego macie możliwość otworzenia darmowej, codziennej skrzyni. Dodatkowo możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego na stronie macie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego. Minutkę macie, nie?
Go, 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 go.
Let's go, powodzenia.
Minuta tylko?
Tak.
No.
Aż.
Co tak mało?
Idziemy. Wystarczająco.
Tignus widzę.
No jak?
Też na to wpadłem. Dobra, ja tu zostaję.
O, ktoś do piwnicy pobiegł, słyszałam. Pamiętajcie, że nie możecie uciekać i nie bijcie nas. Szukamy. Dobra, ja idę do
Idź do piwnicy.
piwnicy.
Ktoś jeszcze tam hopa i słyszę.
Oho.
Depresja.
Szukam was.
Człowieku.
<laughs> Zajebiste. A, widzę kogoś tam. Mam cię zaraz. O! Tylko przeskoczę to.
A few moments later.
Na razie nie jest łatwo.
O nie. Znaleziona.
Dobra, nie pierwszy.
O, Gosia.
Ej!
Mówiłam.
Co ty? Smoka mi rzucił.
Krześnik ma top pozycję? Czekaj, gdzie jest Krześnik?
O! Gosia już.
Ja go nawet na minimapie nie widzę.
Gosi już nie ma.
A, dobra.
Nie ma, nie ma.
Krześnik ma chillerę.
A mi tam do piwnicy pomóc ci?
Ja ogólnie mam kaplicę,
No, słuchaj, zapraszam.
Nie, nie wołaj to Snaxa, nie wołaj to
Zapraszam, zapraszam.
Krześnik, a my niby nie mamy kaplicy?
Snaksik przejdzie.
Idę, idę.
Są problemy.
Doskoczyłaś, Angela?
A dobra, bo tu tak lata.
<laughs> Ja też się na to zbejtowałam.
Parkour.
Kto pierwszy teraz? O nie!
Ktoś tu stał przed chwilą, widziałem, ktoś uciekł, tak?
No tak, bo tu ktoś był.
To uciekł.
Miało nie być uciekł.
Można uciekać, no?
Nie, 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 tam jest teleport po prostu.
Teleport.
No tam jest teleport na końcu. I swear to God, I swear to God.
Ale nie byłeś na końcu przed chwilą, tak?
A doskoczyłem do końca, to zajęło mi 10 minut, jestem na końcu.
Wcześniej widziałem tu kogoś na górze, teraz już go nie ma.
Dzień dobry.
Ktoś oszukuje.
Ty, Mołotowa mam.
Oho.
Ej, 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 ej. No spokojnie.
Ej, jakie molo, jakie molo.
Dlaczego to mnie tak troluje?
Dobrze, że najda nie ma.
Ciekawe, kto tu na górze był i sobie uciekł. No, sprawdzisz potem, Angela, co? Kto tutaj oszukuje?
To pewnie Winter, to pewnie Winter.
Ja laga miałem, spadłem stamtąd. Ej, ale...
Fajnie było.
Ale można sobie streamkę zobaczyć, co się dzieje.
A ja Angelki patrzę, jak ona skacze cały czas.
Ja też specjalnie telefon odpaliłem.
Angelka, przejdziesz?
Ze mną, bo to good.
No staram się.
próba nerwów.
To miał być chowany, a nie trening kopa.
No teleport jest na pewno, to wiem.
Nie ma full damage'u, więc i tak możecie próbować jak coś.
Czekam na Angelę, no nie będę sam szukał, no.
No przecież to jest jakieś zbugowane.
Angela,
Nie, no było już.
Ale syzy.
Chowany musi być na YouTube.
Ale mnie to stroluje, przecież to się tak nie da.
Trzeba było tam Snaxa nie wołać.
I co teraz mam? No i jestem, i co? Ja się teraz boję z tego zejść.
No i dalej musisz.
No i skaczesz teraz. Na koniec.
No i wcześniej skoczyłam, to... Dobra, próbuję. Dobra, jestem. A tu jeszcze coś jest.
Zostaw mnie, proszę cię.
O nie.
Proszę cię, mistrzu.
Wejdź na górę drabiny i się tam możesz rozpędzić normalnie jak coś. Ja tak skoczyłem.
Dobra.
Ja pierdzielę.
Spoko, Angela, ja skończę, a ty tam baw się, tak?
Oho.
Powiem wam tak. Miałem odpalonego shift taba u streamie u Angelki, kurwa, i mnie tu tepło. Nie ruszyłem się.
Mówisz?
Dalej się nie ruszyłem.
Oj.
Tak, tak.
A wiesz, że Snax już tam był?
Dobra. Jak to jest możliwe?
Tak? Czy mam wrócić tam?
Nie!
No.
Dobrze.
Nie! Ej, Snax, zezwolenie na powrót do mojej miejscówki tam, gdzie mnie widziałeś.
O.
Kurwa.
Snax, mam zezwolenie, to ty mnie widziałeś w kiblu, jak coś.
Ja nie, To możesz wrócić, no.
Mamy to.
To idź do piwnicy, proszę. Bo chcę widzieć, że idziesz do piwnicy, żebyś tam nie stał blisko.
gdzie ja
Nie, nie zabiję cię, możesz sobie
Ej, ja mam...
No ale to, że nie stoi teraz, to wiesz.
Zobaczcie, co się stało?
Ona przeszła całe po to, żeby nikogo nie zabić dosłownie.
Ale ja was widzę.
No to...
Nie, jakie molo?
Co tam? <laughs> I molo dało i tyle.
Nie ma, to chmura, to chmura.
Nade'ów nie masz?
Chmura. To chmura.
Mega się bawisz, Angelka, naprawdę.
Ej, ale jak ja mam stąd wyjść teraz?
Ale co ty tam? No skoczyć,
Skoczyć.
Możesz zeskoczyć.
Nie ma fall damage'u, więc
ale nie do nas, nie do nas.
Skoczę, no.
No, bardzo dobrze. Nie wracaj tu, proszę.
Ale ktoś uciekł w ogóle! Kto uciekł? Ktoś nie mógł uciec!
Nie no, Snax mnie znalazł w miejscówce, tak, ale muszę teraz dostać.
Ej.
Ej, co ty zrobiłeś?
Oj.
No reset, reset.
Nie no. Nie no, był.
Dobra,
Był.
Ja rewolwer miałem.
Czekaj, chodźcie na spectata po prostu.
Dobrze.
O Boże.
To zrobić.
Ci co nie żyją, to po prostu na spectata niech idą.
Bez kitu proste polecenie, nie zabijaj szukających, ktoś zabił szukającego.
No, może tak, bez kitu na spectator.
No hit.
No te same miejscówki mamy.
Tak.
Nie no, stoimy.
Tak.
Możecie zabić tam.
Właśnie, Angelka, zabij kogoś.
No, ale prawie zabiłam.
Jak ja słyszę tylko HP nóż.
Zobaczymy.
Ja to samo cały czas słyszę.
O, to znaczy, że blisko. O, dzień dobry!
Nie, no. Pograne, pograne, pograne.
Mamy.
Aj.
Pierwszego oficjalnie zabiłam.
Nie.
O, Snaksi kogoś znalazł.
Ajajaj. Mam mnie.
Cztery osoby zostały, tak?
A to już nagrywam.
No.
A całą piwnicę sprawdziłeś, czy mam tam iść?
Angelka, ty też tam byłaś, ale Snax nie odpuścił.
No tak w sumie tam nie sprawdziliśmy tam do końca. Do lewej sprawdziłam.
do końca.
Do lewej sprawdziłam.
Nie no, piwnica jest czysta jak coś już.
Tylko nie środkowe drzwi.
Dobra.
Nie, do prawej, do prawej.
Nie no, Angelka, nie wchodź do tego kibla, nie wchodź do tego kibla, nie, bo cię tepnie, tepnie cię.
To dobrze.
Tepnie cię, Angelka, już tam gdzie się tepnie, już nie wrócisz stamtąd.
Co ty gadasz?
Nie wchodź tam. Nie wchodź tam, no nie wchodź, mówię ci. Poważnie ci mówię. No kurwa.
Ale troluję.
Haha, no bo patrz. Dobra, jak coś, Snax kibel jest czysty.
Dobra, idę sprawdzić.
No nie wiem, nie było.
Tu jest?
Nie ma tu nikogo. Nie ma tu nikogo. Ej, ocena mojej kampy.
Tak, jak to mówi?
Ten, Winter. Ocenka.
Ten.
No taka o, bym powiedział, ale...
Powiem ci,
Nie no, świetna jest, świetna jest.
Tutaj sprawdzone. Niestety w
To jest najlepsze, że Winter dał info, a i tak nie?
Powiem ci, kosy masz fajną, ale nie.
No, ale najlepsze to, że ten, co nie?
Nikogo nie będzie.
Dobrze, że nie sprawdzili trzeciego kibla.
No, Angelka nie weszła, Angelka by się nie wbiła, to słuchaj.
Bo jakby pierwszym kiblem weszli w ścianę, to koniec jest, co nie? Oj, to chyba coś powiedziałem za dużo, tak?
A to co?
Dobra, Angelka, toaleta 100% jest czysta, co nie? Tak tylko powiem.
No, no, no. A tym bardziej tam
Na stówę.
Nie wracaj tu, nie wracaj Nie
Aż
Aż muszę tu wrócić, no.
wracaj. Nie wracaj tam.
Nie ma sensu.
A to co?
No nie ma sensu. Toaleta jest czysta, co nie? I gdzie w takim domu taka toaleta by była, co nie? To w ogóle skam jest. To toaleta szkolna, to mnie tu nie ma.
Co jest?
No i patrz, i cię nie ma znowu.
Dobra, dobra. Już uspokój się. Ja idę do...
Nie, ja bym piwnicę sprawdził, ja bym piwnicę
wiesz?
Peter jak
sprawdził.
Bo tu
prowokuje.
Angelka wraca w piwnicę.
są jakieś labirynty jeszcze.
No.
Ja jestem...
O kurde, to są labirynty.
Bo ja na streamie widzę, tak, Snax?
Dużo miejsc jest.
Mnie tam nie ma.
W kiblu?
Nie, tam nie ma. <laughs> Co za info?
Pewnie jakieś jeszcze wejścia mogą być oprócz
Nie, ja się już załatwiłem.
Ta piwnica jest wielka, nie wiedziałem, że aż tak.
Ojaj, szkoda, że tu nikogo nie było.
Dobra, do tego kibelka trzeba wrócić.
Angelka, lepsze to, że Snax już tam był.
Nie no, tu kibelek jest czysty.
Jeszcze cztery osoby, ale mają dobrą kampę, szczerze.
Nieprawda.
Prawda, prawda, no nie przez ścianę. <laughs> Nie przez ścianę. Nie ma mnie tu.
Ej, w sumie w piwnicy w ścianie jakieś jeszcze wejście, no to by było mocne.
Jakiś tepek. Na tepeku nikogo nie ma.
No, ej, ej, Snax, wróć do toalety.
Nie na razie. Coś tu sprawdzam.
Dobra, dobra.
Myślałam, że kogoś znalazłeś.
Nie, nie.
Gdzie oni się pokitrali?
Ja tylko widzę, co za chwila Snax gdzieś teleport wali. <laughs>
No, no, no. Mówiłem, toaleta czysta.
Oho.
O.
Ale... <laughs>
No to z tego śmiechu, jak...
Ale się Angelka uśmiejesz.
Cię tu nie ma, no.
Nie no hit.
Goń się.
Jest.
Jak to?
No. Kuca se tam, chłopak.
<laughs> A gdzie kucam, gdzie kucam?
Oj, Snax szuka w tym kiblu.
No idziemy zaraz.
Ty, co to? Słyszałam. On tu jest, patrz!
No on to jest.
Oho.
To jest teleport jakiś.
No tak, no mówiłem, że jest. No, no mówiłem, że jest. No.
A to jakiś teleporcik. Ja myślałam, że to troll.
Nie, nie, nie. To nie teleport.
Czyli jednak.
Teleport, teleport.
To kazetem trzeba wejść.
Teleport.
Trzeba dobrze kazetem, tak?
Tak? Dobra.
No.
Dobra, trzeba kliknąć.
Nie. <laughs>
100% jakieś obrazy, książki, klika, jakiś teleport jest w salonie. Coś czuję.
A, tepo go, haha.
Powiedz mi, Winter, jak to się stało i jak to się stało,
Nie możecie się posadzić, nie? Dobrze.
Nie?
Winter, że ty byłeś w piwnicy i nagle znalazłeś się tutaj?
Słucham cię.
Wytłumaczysz mi, to z piwnicy tu wszedłeś. No z piwnicy tu wszedł Snax, no bo jak inaczej?
Dobra, to idę do piwnicy.
No tak, to jeżeli nie wszedłeś tu z piwnicy, to będziesz zostać zdyskwalifikowany.
Ej, powiem tak.
Za to, że oszukiwałeś. No tak, no bo jeżeli...
Nie, ej, nie oszukiwałem,
No ale stary, widziałam cię w piwnicy. Niemożliwe. Od lewej strony Snax.
No, tepnąłem się i spadłem z teleporta, tak?
A tu jest jeszcze wejście, co? Aha.
I to przez przypadek znalazłem.
Jakiś scam, jakiś scam, coś czuję.
Mam woda.
Mam woda.
Jak się zabezpieczył.
Mam dowoda.
No. Oszukuje, dyskwalifikacja.
Oszukuję?
Ja go oszukuję.
No nie wiem.
Siedzę tutaj już bezczynnie od 13 minut, tak?
No nie wiem, nie wiem.
I w tamtej rundzie też siedziałem, zanim Snax zginął, tak? Snax potwierdzi, bo mnie widział w tamtej.
Siedzę tam, siedzę.
No, widzisz? Jest potwierdzone, tak?
No ale byłeś w piwnicy. To... Gdzie wy jesteście
To też prawda w sumie.
Dobra, a kto nie był w piwnicy, co nie?
pokitrani? To jest to... No mi się wydaje, że to w ogóle tepek, że Wintera nie znajdzie, nie znajdziemy.
Może.
No tam jest tepek na pewno.
W tej piwnicy.
Idziemy kazetem, dobra.
Trzeba chyba go uwalić. Ja szukam w domu jeszcze. No gdzie wy się skitraliście?
Ale ciekawi mnie Winter, jak ty tam wszedłeś szczerze.
Oho.
Ale clean, ale clean.
O, kolejny teleport.
Angelka, ja tam byłam znaleziona, tam gdzie byłaś przed chwilą.
No, kurde, coraz bliżej.
Ej, ale...
O!
Dobra, słuchaj.
O, Oj, oj.
I jaki znaleziona. Ona w krzakach siedziała!
Ale ja tak się śmiałem.
Ale
Ale jaka kampa, ty.
A ja trzymam kciuki.
W krzakach w ogóle.
Taki sztrucel.
Ej, ale w sumie smart, bo nikt na to nie wpadł.
Ale smart, no. Ja tak stwierdziłam, poszukam sobie gdzieś indziej.
No smart.
Może w tym basenie jeszcze, nie, no nie. To jeszcze trzy osoby nam zostają.
Ej, ale tak-
Tego Wintera trzeba tego.
Chodź, chodź, musimy do kibla na chwilę wejść. No tak, tak.
Musimy jego udupić, on nie może wygrać, bo oszukiwał.
Poczekaj.
Ej, tak to nie, tak to nie!
Ja myślę, że to...
Ładuj.
No nie, no nie ładuj ty! Ty, proszę cię, halo!
Proszę
To nie skanuję, to nie skanuję, to nie skanuję, proszę cię, no nie, no nie, no nie strzelajcie!
Ale-
No kur... No nie, no!
I co? Teraz ci do śmiechu, teraz ci nie jest do śmiechu, co?
No nie, no proszę, przepraszam, no nie oszukiwałem, nie oszukiwałem.
No ale oszukiwałeś, bo byłeś, ja cię widziałam, od tego momentu nie powinieneś się ruszać i tak się cieszę, że doszedłeś tak daleko.
Nie ładujcie do mnie. Nie oszukiwałem. Nie. Ej, Ale nie kazałaś mi mówić stój.
Nie mogę go trafić.
No proszę cię, no nie strzelaj, no!
No ale oszukiwałeś, no!
No proszę, nie strzelaj! Ja jestem dobry chłopak, no proszę, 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 dogadajmy się, proszę!
Dobry Jezus.
Jezus.
Na policji.
On chyba bardzo tą kosę chce wygrać.
No proszę, jestem studentem biednym, no proszę!
Dobra, Snax, ty zdecydujesz.
No,
Strzelaj no, co?
No nie, no nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj!
Wal w niego, wal w niego. Dam ci tą przyjemność, dam ci tą...
Tepnął, wytepał.
O, wytepał się, patrz!
Uciekł.
Ja.
Gonimy go.
No nie, no to teraz już uciekł, no z miejscówy to już.
No.
No i ładuje do mnie.
Ale on już wcześniej to zrobił, on już powinien dawno być wykluczony. On już wcześniej wytepał się, jak ja go widziałam w piwnicy, on się nie powinien ruszyć stamtąd.
No, pokazuję jak wlazłem.
Tak, za tobą.
Tu, za tobą.
Poczekajcie na Snaxa.
tobą.
Za wami.
Tobą, za wami, tu,
Co?
No i jak wszedłeś?
tędy wlazłem.
No to przecież ty nie powinieneś tu być. No to oszukałeś.
Dobra, teraz to musisz mnie zanurzować, teraz mnie zanurzyj.
No to no ale to oszukałeś, czyli oszukałeś.
Zanurzuj.
Znaczy oszukałeś, no.
Oszukał, oszukał.
Dobra, sprzedaję Krześnika.
Był.
Krześnik też tam ze mną był i też uciekał.
Ale nie widzieliśmy go.
Aha.
Ale nie widzieliśmy tego. Ale 60 w ogóle, ty! Co jest?
No.
Ja.
Ja
Jak pogrążyłeś się w internecie?
Ładnie tak ziomka sprzedać.
Dobra, Wiktor, wpisuję cię na czarną listę,
Nie, nieźle, kurwa. Nie.
Wiktor, ja ci dam na Discordzie 60.
Dobra, Mimciowaty.
Dobra, Krześnik albo Miciowaty. Miciowaty to się w ogóle nie odzywa, nie?
Jak się nie odzywam?
Nie no, Mimciowaty,
A, dobra, odzywa się, ale to
<laughs>
dawaj, po
tak...
Ja jestem posrany.
pięć stów i jesteśmy kurwa ten. I oboje wygrywamy.
No może być. Ja tak mogę być, Krześnik.
Ale już kosa wypłacona już za 1000 zł, więc...
Ale jak
A kosę wypłaciłaś, a.
Podzielisz to, wymienisz to za 2 tygodnie.
dla mnie imo Mimcio, Mimcio.
I tak 2 tygodnie trzeba czekać.
Za 2 tygodnie to... No to wymienisz na dwa skiny za 2 tygodnie. Ale ja tu posrany jestem, nie?
Nie, no nie ma tak, nie ma tak. Albo 1000, albo nic. To co, jakiś granacik na podpowiedzi, czy jeszcze snaksik walczymy?
Może być jakiś fleszyk, nie?
To dawajcie fleszyka. Po jednym. Najpierw jedna osoba. Ty, to gdzieś... Ty.
W tym samym miejscu są?
Oho.
Oho.
No.
Oho.
Oho. Oho.
<laughs>
Kombinacja oficjalnie.
O kurwa.
Oni w tych liściach siedzą.
Super Angelka.
Nie, no oni siedzą.
W sumie tych liści nie zrobiliśmy.
Angelka nowy zawód, dachówki będzie kłaść.
Dekarz.
<laughs>
Dobra, tu raczej nic nie ma. Chyba że w tej szopie, a może... Nie, no nie ma jak, przecież my tu byliśmy.
Oj, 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 no to Krześnik wygrał.
Oj, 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 oj.
No to Krześnik wygrał.
Oj, oj, oj.
O, znalazł, ale w ogóle, że w drewnie siedział.
Ogólnie Angelka byłaś tak blisko.
No ale Krześnik, jakby się nie teleportnął, no to...
A ja wszystko waliłam dookoła, tylko nie to.
Patrz,
Angelka.
No.
Angelka,
zobacz teraz. On był w dachu tam w środku.
patrz, bo ty patrz,
No, na szopie był.
Byłeś?
bo ty tak ruszałaś się tutaj, nie?
Tak.
A tu trzeba wskoczyć.
Ale dobra kampa, dobra kampa.
O.
Dobra, chodź tu, Mimciowaty, trzeba wypełnić formalność.
Ja pier...
Brawo Krześnik, brawo.
Wypełnia snacks.
Snak z rewolwera go, z rewolwera.
Wracaj.
Ej, nie, tak nie we mnie, kur...
Musimy zakończyć ten odcinek. Musimy zakończyć ten odcinek. Tak.
Wspólnie.
Razem, wspólnie.
Jego też?
Nie, mnie zostaw.
I kosa dla was.
Ładuj go rewolwerem. Ładuj go rewolwerem.
On i tak wygrał kosę. Dawaj mu heada.
Mnie i tak sprzedali. <laughs>
Dawaj heada.
<laughs>
No dobra, to dziękuję wszystkim tutaj zebranym. A przede wszystkim Snacksowi, że przyszedł jako
Dzięki bardzo.
Ja dziękuję bardzo,
gość specjalny.
Dzięki również.
dziękuję.
Dzięki. Dzięki.
Nie ma problemu, zrobiliśmy, że to trwało szybciej, tak?
Siemka.
No 25 minut prawie.
Nie było najgorzej, no nie no,
Tak jest, tak jest.
Tak źle.
Ponad, ponad.
łącznie sprzed chyba jeszcze, no łącznie godzinę to wszystko trwało, powiedzmy. No to nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Także gratulacje Krześnik, dziękuję jeszcze raz Snacksik, dziękuję wam przede wszystkim za
Dziena.
Dzięki.
udział i
Dzięki.
Dzięki
Trzymajcie się.
życzę wam cudownego
bardzo.
Dzięki dla was.
weekendu.
Wzajemnie.
I
Powodzenia w
Miłego,
zapraszamy do kolejnych.
giveawayach.
miłego.
No trzymaj się, Snacksik,
Hejka.
Hej, hej.
miłego dzionka, hejka.
Trzymajcie się, hema.
Pa.
Cześć.